Jarek, Individual, perkusja.
Daniel, gitara.
Cześć, jestem Łukasz, jestem nałogowym gitarzystą, nie gram od 5 lat. Dziękuję.
Siema, Grochu gardłowy.
I jest jeszcze Mateusz, którego niestety nie ma, musiał wcześniej się zerwać, bo miał bardzo ważne sprawy do załatwienia na mieście. Ale Mateusz z Kołobrzegu jest naszym basistą.
Gruba szyba na mieście.
No, na przełomie 95-96 zimą <coughs> powstał zespół. Pierwotnie była nazwa Strike Across Noise. No, była dosyć mocna sieczka. Później była długa przerwa. W 97 w maju zagraliśmy ostatni koncert. Reaktywowaliśmy zespół troszkę w innym składzie. Został stary basista, ja zostałem za beczkami. Bartek, który był na wokalu. Jak powstał zespół, przejął gitarę i zmieniło to troszkę charakter grania. Z tego względu, że my siedzimy trochę w muzyce HC, ja dużo siedzę w death metalu, Bartek bardziej preferuje właśnie muzykę korową, więcej thrashu i to słychać zresztą w jego graniu. Zagraliśmy trochę koncertów, zawiesiliśmy ponownie działalność na dosyć dłuższy okres, bo chyba na okres 5 lat. No i po tym okresie stwierdziliśmy, że trzeba wrócić do żywych i zacząć grać. I nawinął się właśnie Grochu z More Than Agony, który się rozpadł. I mieliśmy okazję właśnie jego przejąć i Mateusza z Azamati z Kołobrzegu. Individual. No, wypowiadamy to tak bardziej w wersji polskiej, nie? A w 90. latach byliśmy fanami takiego technicznego grania typu Death, Dream Theater czy tam Atheist.
W zasadzie od tego się to wzięło.
I no, i od tego się to wzięło, bo bardzo lubiliśmy płytę Individual Touch Patterns z Deatha i padła taka propozycja, żeby wyciąć jeden wyraz i wrzucić go jako nazwę zespołu i tak nam pasuje w sumie poniekąd do nas, bo tak jak patrzę na nasz skład, to każdy z nas jest jakimś tam indywidualistą, nie?
Ja piszę teksty, są teksty po polsku. Rozmawiałem o tym z Grochem, Grochu przełożył jeden numer na wersję angielską, która naprawdę zajebiście wyszła. Naszła nas taka idea, żeby spróbować po polsku, nie? I zagryzło to i dla mnie osobiście brzmi to całkiem nieźle. Grochu interpretuje to naprawdę tak, jak powinno być, z odpowiednią siłą i agresją, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dalej tak robić. Ja rzuciłem kotwicę dosyć szybko w muzyce death metalowej. Stało się to tak, że poszedłem po kreatora do Music Boxu, kupiłem Pirata Kreatora, a w kreatorze zamiast kreatora było Autopsy i na tym się skończyła historia, kurwa, z thrash metalem, tylko od razu siadłem w death metal i lubię też posłuchać dobrego HC, lubię death metal, lubię techniczną muzykę, ale głównie nie schodzę niżej niż HC, nie? Kanciapy nam nie zamknęli, więc pomimo, że była pandemia, to mieliśmy próby. Teraz popuścili trochę smycz i mieliśmy okazję na Świniobiciu 26 czerwca zagrać swój pierwszy koncert w tym składzie. I wyszedł całkiem nieźle, pomimo tej surowicy i chaosu, która tam panowała, było dosyć ciekawie i zagraliśmy naprawdę dobrze. Nie? Ja uważam, że zagraliśmy naprawdę na miarę swoich możliwości, a jak, no albo i więcej. No, ja jestem zadowolony. Nie? Demówkę, zdecydowaliśmy się na to, żeby nagrać demówkę właśnie między innymi po to, żeby było cokolwiek na ręku oprócz jakichś takich nagrań z prób, nie? Czyli konkretne nagranie, które ma już takie, wiesz, ręce i nogi, demówka demówką, nie będziemy się tam zagłębiać w jakieś szlifowanie dźwięków i tak dalej, bo to chodzi o to, żeby było słyszalne, żeby było przejrzyste, żeby można było się zaprezentować, wysłać to tu, to tam. No i chcemy się zacząć promować, nie? I jak tylko będzie możliwość, to na pewno grać koncerty.
Jakieś orędzie do świata na koniec?
Siać zniszczenie muzyką metalową i niech się smoła leje z głośników. Niech się mieli, niech się mieli.
Niech się mieli.
Dokładnie.